Nie gadaj. A jeszcze...
Kubiksa ostatniego.
Dawaj.
Brawo.
No, najpierw nie tego.
Idzie ten tank?
Rzucę molotow.
Nie, nie idzie, dobra. Nie, nie idzie. Bezużyteczny Kubiks.
Idzie z tyłu, kurwa!
O kurde!
<laughs>
O!
Dawaj, dawaj. <laughs> Rzuca!
Jara się.
Jak flery. O! O!
Takie, o kurwa, z tyłu jest, nie!
Flery.
<coughs>
Spierdalaj, Charger!
<laughs>
Boomer! Buma! Ale wybuchł.
Chodź mi pomóż, Sabuła.
Strzelaj, kurwa!
A do kogo, kurwa?
No nie widzisz?
No, tam wyszedł ta banana, no napierdalaj.
<laughs> Gibonik znowu leży.
Po raz trzeci.
<laughs> Drugi. Przepraszam bardzo.
Charger, kurwa, przyszedł i mnie napierdala jak pojebany z piąchy.
No pojebany, no.
<laughs>
Charger, kurwa.
Ładowarka. Da się załadować.
Gdzie takie rzeczy robić?
Ładuję. Charger ładuje. O kurde! Ale Spitter po... O kurde. Problematycznie to tak. Hunter. Buma. Charger, ładowarka.
Ale to bomba.
O, wywaliło.
Nie. O, dostałem sierpa.
Idź, póki łapią Elisa, chodź.
Wyprzedzamy się, kurwa. <laughs> No pomóż mi teraz, Sabuła, kurwa, no.
Osłaniaj, osłaniaj, kurwa, osłaniaj!
Co się tam stało? Czego leżycie, chłopy?
Kurwa mać.
Dobrze wam idzie, ja jestem z przodu, z tyłu.
Sabuła, jak się tam znalazłeś? Kurwa, Sabuła, dlaczego? <laughs> Damian wisi! Damian! <laughs> Już idę! Dopiero teraz zauważyłem. Patrzę, Sabuła leży, Damian wisi.
Ja pierdolę. Te jebane zombie. Kurwa, jeszcze <laughs> Charger znowu się utopił.
Charger celował w ciebie, a popatrz, no. No nie pykło.
Ja.
Hunter, Hunter, z tyłu, Hunter! Gdyby nie, to bywam, któremu kurwa dupę zjadł.
Szybko. Idziemy na górę, dochodzimy, chodźcie, chodźcie.
Ja tam nie wiem, co robisz.
Dawaj, szybko, szybko, chodź.
Szybko, Sabuła, kurwa.
Jacek, dochodź, szybko, idziemy.
<laughs>
Jacek dochodzi, szybko.
No. Uważaj, boomer, kurwa! Dobra, idziemy.
Dobra, chodźcie już prosto, już wyjebane w tamto. Tutaj są dwie adrenaliny i pilsy. Ruszcie dupę.
No dobra, ja akurat adrenalina.
Niech ktoś, jedna osoba zróbmy tak, oczyśćmy tutaj. Jedna osoba niech sprowokuje bumę tego, tanka.
Sabuła, strategia, jak teraz taktyka jest potrzebna.
A to...
Rusz dupę, chodźcie tu na dół.
Jak? Co to się stało, ty? Gdzie ja kurwa wisiałem?
Poruszać. Ale jakaś broń jest przynajmniej.
O, AK.
Biorę kałacha. Idziemy.
Adrenalinę ktoś chce?
Daj mi, daj mi, rusz się.
Gdzie jesteś?
Tu. Przed tobą.
Dupnie.
Cześć, ja to mam.
Idziemy szybko. Nic z tego.
Kurna, ale podchodzisz.
Kurwa.
O, granatnik tu jest, granatnik!
Damian, wiesz, co ci powiem? Byłem za tobą, także wiesz, to już
Jak za mną?
Granatnik!
jest kurwa gra. No tak, mówię,
No skąd?
Chłopaki, granatnik tu jest.
kamera tak pokazywała.
Zatrzymałem się, żeby strzelić w zombie, a ty mi przed celownik wyskakujesz.
Kamera mi pokazywała, że byłem za tobą.
Dobra, mam granatnik, wypierdalać.
I byłem metr za tobą. Przecież nie kłamię cię.
To szkoda.
Ja wiem, ale jak zacząłem, akurat kliknąłem, to tym się te przede mną teleportuje.
No kamera tak pokazuje i tyle.
Ej, chłopaki, pomocy, pomocy, pomocy!
O kurwa, już nie żyję. No już, tyle. Rzuć tam tą...
Ratujcie mnie, mam granatnik!
Burdę?
Burbą, bołbą,
Bubu.
brwę.
Bonbon.
Nie, są takie cukierki bombom.
Nie wiem, czy się do cukierków mówi bonbon.
Bombom. Bourbon, bonbon, berbeć.
A bon to przecież chyba po francusku dobry, czy coś w tym rodzaju.
Niech łapę wystawił, zimny łokieć.
Nie, tylko tak udajemy. No właśnie tak, <laughs> udajemy na razie.
Dobra, wypierdolić jaca gramy.
To ja zapraszam do Battlefielda.
Ja bym w tego BF-a też sobie pograł, ale muszę raz spróbować tego lefta lub jeszcze Lordego i...
Pierdalaj od razu.
Uciekaj jak najdalej, nie strzelaj się z nią, uciekaj, my ją walimy. Najlepiej biegnij na samą górę.
Zabiliście ją?
Nie,
Pierdalaj, mówię ci
Jeszcze nie.
spierdalaj!
przecież chyba.
Co kurwa?
No co za cymbał, kurwa, stoi w miejscu.
Ja pierdolę!
No, powodzenia.
Nie mów mi teraz, co mamy zadane z historii, kurwa, gramy
Mówiłem ci, spierdalaj.
Już po niej?
karnówkę!
Pierce here.
No tak, zginął. Zabiliście ją i stoi w miejscu, patrzy się.
Zabili go i uciekł.
No, czemu nie mogę wziąć? Dobra. Dobra, niech leży. Niech gnije.
No.
Sorry.
Jockey.
Idzie, już napierdala.
Iha! Im bardziej w niego napierdalasz, tym bardziej się cieszy.
Joker! Hunter!
<laughs> Ja się... Jak pojechał, Hunter był.
Co to było, kurwa?
W ostatnim momencie go zabiłem.
Jakiego ślizga zrobił. No.
Splinterum. Bullshit.
Nie strzelać w auta, kurwa!
Ty, tutaj jest ten poziom, tutaj jest poziom w lotnisku chyba, nie, Damian?
Dom.
Ej, safe house jest na dole.
Chyba to jest to.
Nie strzelać w auta!
Safe house na dole. Boomer na dole! Uwaga! Boomer, boomer!
Ido!
Zajebie go z wyskoku. A ty kurwa.
Pierdala się na dół, chodźcie na dół już. Kurwa, Hunter z dołu.
O.
Dobra, już cicho. Kurwa.
Jak?
<laughs> Ale to nie ja. Sabuła chciał tak krzyczeć.
Yeah, I'm fine.
Damian, Damian, już jesteś w safe house'ie?
Kurwa.
Kto się tam wpierdolił na dół?
Szambuś, gdzieś ty się tam zjebał?
Ty już jesteś w safe house'ie, Damian?
Nie, to Sabuś. No przecież ja jestem tutaj.
Co?
A.
Nie, ktoś w safe house'ie.
Nie, to Alex, kurwa.
Ja jestem, kurde.
Alex taki cwaniak.
Nie, ja. Idź się wysraj.
<laughs> Otworzyłem drzwi na koniec. <laughs>
Tak, na górze jest też.
Zabij go.
Nie mogę, bo łyżka jest.
To patrz.
<laughs>
Gdzie jest?
No, zacznij spierdalać.
Jak Bourbon wtedy zapierdalał witchkę?
Chodźcie może do...
Kosą.
Mam strzelbę.
Może Heda jej może dał.
Nie, nie da rady. Trzeba ją zajebać, trzeba ją zajebać. Ja mam
Czekajcie.
Uwaga.
strzelbę w sumie. Mogę spróbować.
To ma Mołotowa.
Ja też. Ja mam mołotowa.
Kurde.
Rzucić?
A może chcecie amunicję?
A może strzelbą, co?
Policja.
<laughs> Ale nie, jeden mołotow na grupę.
Sabuła, chcesz? Chcesz, Sabu, spróbować strzelbą? No podejdź szybko, kurwa! Nie czaj się!
Czekaj, jak się rzuca?
Kontrol.
Uwaga, Hunter!
O, Hunter idzie. Czemu mnie zamykacie, kurwa?
No wyjdź z tego.
Kurde.
Wyjdź z szafy, Jacek. <laughs> Właśnie.
Pod dupą, pod dupą je poszło.
Ja pierdolę.
Ja pier...
Ja rzucam jak coś.
A gdzie, kurwa?
No na tanka, nie?
O kurwa!
Kurwa! Na plecach! Czekaj, teraz idź, nie idź do przodu. Nie uruchamiaj tylko tanka. Splinter.
Splinter Cell.
Printer?
Kurwa, to ty, Jacek? Dobra. Nie strzelam.
Tak, to ja. Kurwa, to ty, Jacek?
No ja nie widzę.
Ja nic nie widzę.
Przeładuj szybciej, kurde.
Tank jest. Mam go na muszcze.
Na muszcze?
Kurwa. Dobra, spierdalać na dół wszyscy,
Zamknąć drzwi.
Gdzie on jest?
już!
Uciekaj, Alex. No idź stąd.
Już, kurwa, Alex!
<laughs> Zamknął mu drzwi.
Zamknął drzwi! O kurwa!
O kurwa. Czekaj, jeszcze ja! Jeszcze ja!
Zamknął
Here's Johnny.
drzwi przed Damianem!
O jak pojebał! Ja pierdolę.
Drzwi przed Damianem!
O jak pojebał! Ja pierdolę.
<laughs> Ja pitole! Nie mogę!
Ale wąskie to gardło. Splitter!
Kurwa mać! Idziemy stąd. Jeden kurwa jebany, jak narzygał jebany.
Kurwa, leżę.
No zesra. Jeszcze tu.
Sabuła, pomóż Eli! Sabuła, szybko, kurwa!
Naśleć na środku i chuj.
Hunter, kurwa! Hunter!
Pierdalać w niego, dajcie radę we dwóch. Damian, pomóż. Damian,
O, chodź do środka, do
Ja
pomóż szybko.
środka.
pierdolę już!
Damian, pomóż, kurwa!
Chodź tam do środka.
O kurwa, Charger jeszcze.
Pomóż ktoś do chuja.
Ja podnoszę, ty strzelasz. Po lewej, po lewej jest. Ja pierdolę.
<laughs>
No
Sabuła.
Ale powiedziałem, ja podnoszę, no.
Jak on to mógł zrobić, Maciek? No jak on to mógł zrobić, kurwa? Co mam się nie wkurwiać? Co mam się nie wkurwiać, no?
No przecież, kurde, tłumaczę, takiego błotnika już nie znajdę, no.
A mnie no się, a grajcie, kurwa, beze mnie, ja pierdolę, zjem se makowca z siena, wpierdalam.
Kurwa mać, mówi ci wyraźnie. Ja podnoszę, ty strzelaj!
A egzam, żeśmy tak zajebiście pojechali, a tutaj, kurwa, gracie jak ostatnie cioty.
No i chuj. Ale wąskie to gardło.
Kurwa.
Splitter!
A jebie mnie to, kurwa.
Kurwa mać, idziemy stąd.
Wszystko
wypierdolę.
Ale powiedziałem, ja podnoszę, no.
zjebał! Jezus Maria! Sabuła!
No przecież, kurde, tłumaczę,
A tu jeszcze.
Sabuła!
takiego błotnika już nie znajdę, no.
Kurwa mać, mówi ci wyraźnie. Ja podnoszę, ty strzelaj! Nie posiony mi! No i chuj.
<laughs> Myślałem, że mówi Alex do uratowania.
Kurwa, pierdolnął go i poszedł do Alexa.
Ale pomóż. <laughs>
<laughs> Ja jedzie.
Pierdolił debil, no.
Strzelaj, strzelaj, kurwa! A! O kurwa, ten HP mi zostało.
Dobra, idziemy, chodźcie.
Jacek kuleje, chuj, idę dalej.
Drzwi jeszcze raz zamknąłem.
Ja tu zostaję, to nie dla mnie.
To mój kawałek podłogi.
<laughs> To jest wygrywanie podłogi.
Ale masz dużo podłogę.
O kurwa mać.
Jak to?
Myślałem, że wypierdoli na zewnątrz.
Kurwa, jak po same jaja, ale wjechał po same jaja, ja pierdolę.
Ja też.
<laughs>
To same pomidory, pierdolony.
O, Hunter skoczył.
Kurwa, po mojej kapuście, nie?
Dobra, szybciej, bo zaraz chmarum przyjdzie.
Szybciej, żeby tanka szybciej. <laughs> Jak szybciej, żeby tanka szybciej.
<laughs>
<laughs> Jak?
Się wypierdolę. Jak to pierdolę, jak to poszedł szczupa.
Jak? Jak?
Witch. Damian już nie żyje, ta?
No mnie zabił od razu.
Kto? A, no, tak.
No tam.
Nareszcie.
Uważaj na dole jest, wchodzi przez okno? Nie, na górę wchodzi.
Jacek, wystaw mi go!
Nie.
Uwaga na Jockey'a gdzieś chyba.
Chodź na górę, Sabuś. Nic
A,
Uwaga,
z tego nie
Peter!
Jockey.
będzie. Co kurwa? Pierdolę.
O, Charger jeszcze.
Rzucę mołotowy gdzieś, żeby się spalili. Dookoła rzuć.
Na Michała!
Jeszcze go zabiłem.
No prawie.
Spalcie mnie, spalcie mnie, błagam.
O, dobra. <laughs> Zjarał.
Słyszę sparki.
Jest! Friendly fire!
Friendly fire on.
Kurwa, gdzie on jest ten jockey? Kurwa! <laughs> Co to było?
Skoczył za to ciebie i później...
Na koniec.
Napierdalaj w niego, kurwa. Spierdalaj! Spierdalaj na dół. Uważaj, rzuca. O kurwa. Dobra, spierdalaj. Spróbuj go zajebać. Może w końcu ci się uda. Tak w kółko będziesz chodził, to dasz radę. Uważaj. Kurwa, gdzie on jest?
Weź podejść do radia i zobacz na pewno.
Nie.
Spierdalaj!
Sabuła.
Może tą pipkę byś wyrzucił i...
Nie, musi go zajebać chyba, faktycznie.
Tak, ale...
Idzie, jest na górze, widzisz go, nie?
Mołotowa by się wziął.
Widzisz go, nie?
Za...
Widzisz go, nie? Napierdalaj w niego, rzuć i spierdalaj. Nie daj się... Spierdalaj na górę szybko. No. Kurwa, ile on żyje, skurwysyn.
Wow.
Ja? Jak to kurwa?
Kurwa, jak?
Ale skubany aimbot ma.
<laughs>
Ja pierdolę.
Nie! Odrzuca ty.
Dostał w czachę, kurwa, nice. Trzeba im napisać, kurwa. Nice one, kurwa. Jadę was, kurwy, na haksa. No.